Namaste, Black and White Yoga blogspot.com. Mudry na totalny relaks i rozciągnięcie klatki piersiowej. Weźcie klocek albo książkę, która jest co najmniej w 3/4 grubości tego klocka. Połóżcie się na macie. Unosimy sobie miednicę w górę. Pierwsza Setu Bandhasana. Kładziecie klocek średnią wysokością pod kością krzyżową. Z wydechem prostujemy nogi i wdech, rozciągamy klatkę. Ułożymy teraz dłonie do PRANAPANA mudry, czyli mudry brania i oddawania. Prana, energia życiowa, która z wdechem nas odżywia, i apana, energia wydalająca, z wydechem usuwa toksyny. W prawej dłoni zetknijcie opuszek kciuka, palca wskazującego i środkowego. Pozostałe palce proste. Kładziemy sobie prawe ramię wzdłuż ciała albo dłoń na dolnych żebrach. W lewej dłoni mudra apana, czyli opuszkiem kciuka dotykamy do palca środkowego trzeciego i do palca serdecznego czwartego. Pozostałe palce proste. Dłoń na dolne żebra albo ramiona wzdłuż ciała. PRANAPANA mudra pomaga skupić się na pogłębianiu oddechów. Bierz głębokie wdechy do klatki, aż do mocnego jej rozciągnięcia i rób bardzo długie wydechy, szumiące, głośne, rozluźniając całe ciało. Oddychaj bardzo swobodnie i głęboko. Cały czas utrzymuj dłonie we PRANAPANA mudrze. Jeśli masz ochotę na mocniejsze rozciągnięcie klatki, gdyż spędzamy teraz więcej czasu w pozycjach siedzących z zaokrąglonymi plecami, w dodatku dochodzi nam stres, spinanie barków, podciąganie ich do uszu, zamykanie klatki. Jeśli masz ochotę na mocniejszą wersję, to cały czas trzymając łapki w PRANAPANA mudrze, z wdechem przenieś ramiona za głowę. I wydech, rozluźnij całe ciało. Wdech mocny, głęboki do klatki, przeciągaj się. I bardzo długi wydech, rozluźniaj wszystkie mięśnie.
Zostań w pranapana mudrze tak długo, jak potrzebujesz. Przejdę do następnego wariantu asany. Następny wariant dla chętnych. Odstawiamy stopy na matę, unosimy miednicę i największą wysokością podkładamy klocek pod kość krzyżową, czyli tym najkrótszym bokiem. Jeżeli macie książkę, używajcie grubej książki wielostronicowej, która jest stabilna. Podkładamy sobie klocek pod kość krzyżową i jeżeli nadal Ci się chwieje, to zostaw tu dłonie. Ale jeżeli czujesz się stabilnie, oprzyj ramiona na macie. I teraz powolutku ustaw znowu dłonie do pranapana mudry. Prawa dłoń, mudra prana, łączymy opuszek kciuka z palcem wskazującym i środkowym. Pozostałe prostujemy. W lewej dłoni znowu łączymy kciuk z palcem trzecim środkowym i czwartym serdecznym, mudra apana. Pozostałe palce prostujemy i prostujemy sobie ramiona. Jeżeli klocek Ci się chwieje, trzymaj go w łapkach. Możesz też złączyć dłonie do pranapana mudry i chwycić za klocek, podeprzeć go. Jeżeli tutaj już czujesz mocne rozciągnięcie klatki, zostań w pozycji, ale możesz też wyprostować nogi, rozluźnić je. Czasem pojawi się napięcie w lędźwiach, także wybieraj wariant pozycji, nawet z ugiętymi kolanami albo z klockiem bądź książką na średniej wysokości, w którym nie masz napięcia w lędźwiach. I również możemy zostać z ramionami wzdłuż ciała, pranapana mudra. Głębokie wdechy do klatki. Bardzo długie wydechy, rozluźniaj całe ciało w pozycji, zapadaj się ciałem we klocek. Zostań tu tak długo, jak potrzebujesz, koncentrując uwagę tylko na pogłębianiu i wydłużaniu oddechów. Wychodząc z pozycji, chwytamy sobie za klocek, przybliżamy stopy do bioder, z wdechem unosimy miednicę, na wydechu odkładamy klocek na bok i na chwileczkę przyciągnij kolana do brzucha. Oddychając bardzo głęboko, pokołysz się na boki, rozmasuj plecy. Możesz jeszcze spleść palce dłoni, przeciągnąć się ramionami z wdechem za głowę. Za wydechem usiądź. Pamiętaj, żeby obydwie asany Setu Bandasanę, pierwszą na klocku o średniej wysokości albo książce i drugą na klocku bądź książce o największej wysokości wykonywać tak długo, jak potrzebujesz. Black and White Yoga, blogspot.com, wiosenna yoga.